Bo ja przyciągam ciągle niedostępnych bądź zachowujących się w sposób toksycznych partnerów. Proszę Państwa, my nie mamy wpływu w większości przypadków, kto puka randomowo do naszych drzwi, ale mamy sto procent mocy oraz odpowiedzialności, komu my te drzwi i na jakich oraz czyich zasadach otwieramy. Bo jeżeli ja jestem w związku z osobą, która wykazuje, tak, cechy toksyczne, to oznacza dla mnie, że wskutek moich, tak, moich przyzwoleń, moich zachowań kompensujących, ja jestem adekwatnie osobą zachowującą się toksycznie, tylko ta toksyczność, tak, uderza we mnie. I jeżeli ja, e, pozwalam osobom zachowującym się w sposób, tak, patologiczny pozostawać w moim życiu, to oznacza jedno. Przede wszystkim to, co się rzuca na pierwszy rzut oka. Zaburzenia więzi, zaburzenia tworzenia zdrowych więzi. I to nie jest takie klasyczne, wbrew pozorom, że to wszystko pochodzi z domu. Czasami, tak, czasami, e, to może być szkoła, to może być środowisko pracy, gdzie w Polsce mamy czterdzieści sześć procent osób, tak, które pracują w warunkach, gdzie pracodawca je mobbinguje i nic z tym nie robią, tak? Nic z tym nie robią. Te niezgłoszone przypadki to można by mnożyć. Więc jeżeli, e, ja zdaję sobie sprawę z tego, że wszystkie moje relacje, bez znaczenia na jaki kaliber, e, pozostawiają wiele do życzenia, bo ja w nich nie otrzymuję tej energetycznej wymiany, czyli adekwatnej wzajemności, to znaczy, że wraz z pozabezpiecznym stylem przywiązania również adekwatnie idą w parze zaburzenia osobowości. Czasami nie jest to jedno zaburzenie, jest ich kilkanaście. Nie o to chodzi, żeby tutaj Państwa m-, metkować czy triggerować. Chodzi o to, żeby dobrać dla Was indywidualne rozwiązania, bo każdy ma inny background, każdy ma zupełnie inny, tak, miks genetyczny, który otrzymał poprzez pokolenia, e, naszych, e, e, drzew genealogicznych, jak również każdy zetknął się z zupełnie różną, różną, tak, koncepcją rzeczywistości. Im dłużej ja siedzę w takiej relacji, kiedy ja nie otrzymuję tego, czego pragnę, to tym więcej zniekształceń poznawczych, jak i tego filtra mentalnego, tak, e, występuje u mnie, że ja jestem odklejona od rzeczywistości, bo ja całkowicie straciłam zdolność do jej prawidłowej interpretacji.
I zawsze można zacząć, przerwać ten cykl, tylko proszę Państwa, żadna terapia nie zadziała, jeżeli Państwo nie chcą się odciąć, tak, od tego traumatyzującego bodźca, od tej osoby, tak, która Was traumatyzuje wtórnie. Bo możecie pójść na najlepszą terapię, najlepszą psychoedukację, a jeżeli w domu czeka ta osoba, <laughs> tylko patrzy, żeby Wam przywalić słowem albo patelnią, albo też idziecie do roboty, której nienawidzicie, to ta terapia nie zadziała. Pierwsza, tak? Pierwsza zasada jest taka, że my potrzebujemy wyeliminować stresor z waszego życia. To też nie idzie się na odwyk z trucizną. Jeżeli Państwo chcecie być w fatalnych związkach, tak? W fatalnej robocie, przyzwalać na to, żeby inni ludzie, zwłaszcza rodzina, wchodziła wam na głowę i od was wymuszała konkretne zachowania, to szkoda waszych pieniędzy. Po prostu szkoda, bo nic się nie zmieni, jeżeli Państwo nie chcecie zmienić swojego życia poprzez zmianę swoich zachowań, zwłaszcza tych relacyjnych, i pójść na kontakt. Bo nam się wydaje, że to jest trudne. Nie, to nie jest trudne. Państwa opór przed dokonaniem zmian jest trudne, bo potem, jeżeli pokona się ten opór, bo on z czegoś wynika i o, o tego jest terapia, to potem idzie gładko i tak ci ludzie, którzy są w Państwa życiu, są adekwatnie kompatybilni do Waszych przekonań, które nie są ani dobre, ani złe. One Wam pozwalają w miarę, tak, funkcjonować w tej rzeczywistości. Wszystko zaczyna się od rozmowy w cztery oczy, gdzie bardzo wiele rzeczy można zrobić pod warunkiem, że nie chcecie Państwo przychodzić, tak, na terapię z trucizną i mieć ciastko i zjeść ciastko.